Tak jeszcze przed drapingiem, przed właśnie wycinaniem was <laughs> sobie wszystko podrukowałem. Naprawdę jestem w ogromnym szoku, bo ponad 200 osób wzięło udział w konkursie. Także naprawdę wow. No i za to, że aż 200 osób wzięło udział w konkursie, będzie też nagroda pocieszenia. Tak sobie powiedziałem, że to będzie taka niespodzianka ode mnie dla was. Także będzie dzisiaj dwóch zwycięzców. Główna nagroda, czyli 200 zł oraz nagroda pocieszenia, ale to ja już nie będę mówił o nagrodzie pocieszenia, tylko chcę, żeby to po prostu była jakaś tam niespodzianka. Hej, cześć moi drodzy, witam się z wami bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy sobie wyniki konkursu, no i taki miks za 50 zł. Mamy jubileuszowy milion, Lucky777, 250 tysięcy złotych w banku, moje 77, kocham zdrapki oraz szalone zakupy. Tutaj już wszystkich mam was pociętych, poskładanych, także na koniec drapingu od razu sobie będziemy robić losowanko. No i tak jak wspomniałem, będzie też nagroda pocieszenia. Ok, wszystko powiedziałem. Standardowo proszę o kciuki, trzymanie, zostawienie łapeczki w górę też mile widziane. <laughs> Dobra, także zaczynamy od zdrapek o najniższym nominale. Jeszcze sobie poprawimy statyw i lecimy. Dobra. Szalone zakupy na pierwszy ogień. W ogóle dzisiaj takie brałem zdrapki. Numer 9, 21 tu widzę, 17, 9. No, zobaczymy, jak to tam nam wyjdzie. Dobra. Jeśli jest ktoś z Was, kto lubi akwarystykę, się tym pasjonuje, ma akwarium, to zapraszam Was do mojego poprzedniego filmiku. Nagrałem tam aktualizację swojego 30-litrowego akwarium, taka kostka. Mam tam same krewetki, także kto jeszcze nie oglądał, a chciałby, to tak dla informacji mówię. Ok, 17, 3, 22 i 21 to są wygrywające liczby. No to dobra, to szukamy. 23 nie ma, 4 nie ma, 11 nie ma, 24 też nie ma, 6 też nie ma. Ok, także teraz druga linia, a bonus zdrapiemy sobie na końcu. 39, 19, 9 oraz 38. No dobra, tutaj nie ma nic, a w bonusie tu jest worek, czyli nic i bonus numer 2, świnka. Ok, czyli szalone zakupy nie są dzisiaj szalone. Teraz lecimy z kocham zdrapki. Drapiemy sobie nasze wygrywające liczby. Aha, no i przypominam też o premierze zdrapki, która będzie nie, we wtorek będzie. Codziennie 1000, jak się nie mylę.
Także będzie premiera. Dobra, nasze wygrywające liczby 2, 9, 16 oraz 17. 30, 19, 22, 33, 1 obok, 6, 27, 12, 29, 8, także też pusto niestety, 24, 11, 7, 18 obok, no i sprawdzamy ostatnie 31, także niestety kocham zdrapki też puste. Szukamy teraz moje 7-7, szukamy szczęścia w tym moim. <laughs> Dobra, od razu teraz sobie zdrapiemy bonus, a w bonusie mamy garnek, także niestety nic. Teraz drapiemy sobie nasze wygrywające liczby 32, 3, 20 oraz 17. 18, 26, 33, 19 oraz 1. Także tutaj niestety nie mamy nic. Szukamy dalej. 29, 22, pusto, 30, pusto, oj, 34 też nie ma. No i ostatnie pole 31. Także kolejna zdrapeczka pusta niestety. Teraz 250 tysięcy złotych w banku. 17, 30, 2 oraz 1. Ok. W tej zdrapeczce bardzo ciężko mi coś było trafić. Zawsze jak brałem ją do miksów, to chyba tylko raz coś mi się udało wygrać na 10 drapingów, także słaba częstotliwość, ale zobaczymy, może to się zmieni. 9, 3, 4, 21, 29, także też pusto. 33 niestety nie ma. 26 też nie ma. 20 nie ma. 6 też nie ma. 24 nie ma. Ok. Dobra, drapiemy sobie teraz tutaj na dole. 19, 27, 35, także pusto. 34 pusto, no i 16, także też niestety ta zdrapeczka jest pusta. Szkoda, szkoda, na razie wynik zerowy. Lucky777, bonus drapiemy na końcu. Drapiemy sobie nasze wygrywające liczby.
4, 15, 41, 47 oraz 21. To są nasze wygrywające liczby. No i szukamy ich. O! Na start 21 nam się ukazało. Także na szczęście na 0 już nie będziemy. <laughs> Dobra. 13 nie ma. 3 nie ma. 2 nie ma. I 8 też nie ma. Dobra, patrzymy dalej. 46, 45, 24, 36 i 48. Także tutaj też nie mamy nic. Szukamy dalej. 6, 31, 17, 37, 29. Także też nie ma nic. Ok. Szukamy dalej. 39, 42, 40, 14 i 47. O, tutaj też mamy wygraną. Także bardzo fajnie. No i dobra, no to sprawdzamy sobie, co tam wygraliśmy. Tu mamy dyszkę i tu mamy też dyszkę, także mamy dwie dyszki. Sprawdzamy jeszcze bonus, a w bonusie jest cytryna. No dobrze, no także w Lucky 777 wygraliśmy 20 zł. Proszę bardzo. 21 i 47. Legenda też to potwierdza. Ok. Teraz przyszedł czas na Januszowy milion. Ostatnio mieliśmy w nim 20 zł, zwrocik, także mówię, wezmę sobie. Zobaczymy. Dobra. 31, 58, 59, 39, 32 i 56. To są nasze wygrywające liczby. Dobra, także szukamy. 60, 60 nie było, 51 nie ma, 30 także nie ma, 53, nie widzę, 41 też nie ma. Ok, szukamy dalej.
25 nie ma. 22 nie ma. 36. 36 też nie ma. 26 nie ma. 47 nie ma. 45 także nie ma. 33 pusto. 48, 56. O, moi drodzy, mamy wygraną w Januszowym Milionie. Wspaniale. 56, 56. Super. Dobra, szukamy dalej. 46. Ale super, naprawdę, już się cieszę. Na pewno jak coś, to nie będzie dużego minusa. <laughs> Dobra, 54, 43, 15, 42, 37, ok, 49, 24, 27, 11 oraz 16. No dobra, także sprawdzamy, co tam nam się kryje pod 56, 20 zł, ekstra, także też mamy zwrocik. Ja tam się cieszę. Nie ma co narzekać. Dobra. Podsumowanie. Dobra, zrobimy sobie podsumowanie i od razu będziemy losować szczęśliwców. Także dzisiaj nawet szczęśliwie uważam, bo w draping było zainwestowane 50 zł, a wygraliśmy 40, także dyszkę do tyłu jesteśmy. Niewielki minus. Ok. Także wynik jest akceptowalny. No i dobra, teraz bez żadnych cięć będziemy sobie losować szczęśliwca. Hu, hu, hu. Ja nie mogę. Dobra. Oj, przepraszam, tam jakieś powiadomienie dostałem na telefon. Dobra, to szukamy. Dobra. Jedna osoba, jedna. Dobra, jedna ten. Teraz będzie 200 zł. To jest pierwsze miejsce. Kto tu wygra 200 zł? Wszystko wiadomości dostawałem na maila. Także... O, ja już widzę. Czekajcie, niech to się wyostrzy. Nie wiem, czy widzicie dobrze. Edyta Nowicka. Wygrałeś 45 zł. Edyto, także jeśli widzisz, że wygrałaś, to napisz do mnie. Ja tutaj z weryfikacją nie będę miał problemów, bo sobie po prostu podejrzę maila. No i po prostu z tego samego maila, co pisałaś mi zgłoszenie, to z tego samego maila mi też napisz wiadomość. Serdeczne gratulacje, wygrałaś 200 zł. Brawo. Ok, a teraz losujemy sobie nagrodę pocieszenia, bo było naprawdę bardzo dużo zgłoszeń, bardzo dużo osób obejrzało to naprawdę od deski do deski. Większość z Was pisała mi nawet w numery, w których wygrałem, w jakich zdrapkach, także naprawdę super. No i też w podziękowaniach. Za to robię dla Was nagrodę pocieszenia, niespodziankę. Dobra, także losujemy. Losujemy. Dobra, uwaga, 3, 2, 1. Złapany ktoś. A kto to jest? Jugomula. Czekajcie. Jugomula. Słabo tutaj ostrzy coś, bo wiadomo, mała karteczka. O, Jugomula. Serdecznie Ci gratuluję. Proszę, odezwij się do mnie na maila. Wygrałeś nagrodę pocieszenia, niespodziankę. No i dobra, myślę, że to by było na tyle. Wyniki są już znane. Jeszcze raz gratuluję szczęśliwcom. Dzisiaj wynik nie najgorszy, bo 40 zł wydrapaliśmy na 50. Także mówię, do przełknięcia. No i dobra, myślę, że wszystko już powiedziałem. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się na premierze we wtorek. Także dziękuję Wam serdecznie. Dzięki serdeczne za oglądanie. Proszę o zostawienie łapeczki w górę. No i do zobaczyska. Hej, cześć, pa!